Myślę, stary, że powinniśmy podjąć odpowiedzialną decyzję i wyrżnąć wszystkich ludzi w tej wiosce.
Kompletnie.
<laughs> Zabijamy konie, stary!
Się zarżnął.
Zarżynamy kota, stary!
Trzeba, szybko, szybko, dawaj.
Rżnij kota! Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku na tym kanale z naszej serii Minecraft bez sensu. Wymyśliłem nazwę do tego i jest ze mną zwycięzca naszej ankiety. Siemaneczko, Szymek.
Dokładnie, jestem zwycięzcą. E, dokładnie.
Dokładnie, on jest super zwycięzcą. Ponad pięćdziesiąt procent spośród was zagłosowało właśnie, żeby to Szymek się tutaj pojawił, więc mamy Szymka.
Więc oto jestem.
Szymek w ogóle szybko zgodził, więc nie było żadnego problemu.
<laughs>
Dogadaliśmy się jak prawilni Minecrafterzy od razu. Ej, stary, co ty robisz? Już się rozgościłeś? Co to ma być?
No tak, no ja muszę sprawdzać, stary, bo ja jestem... Moim zadaniem w tym odcinku jest znaleźć, z czego wypadają diamenty, stare.
O, no, bez kitu. Dzisiaj właśnie będziemy sprawdzać parę rzeczy, <laughs> ponieważ dzisiaj zabierzemy się za hodowlę y, złoto... O, co to jest żółw? O kurde! Ej, teraz stary, dopiero zauważyłem, że to jest żółw.
Gdzie? O lol!
Bez kitu, ja już...
Ej, a co wypada z żółwia?
Nie wiem, stary, nie wiem, czy chcemy go zabijać.
Chociaż nie, może nazwijmy go jakoś.
Zaraz, bo one składają jakoś... One muszą być dwa, żeby złożyły jajka. Muszą być chyba, nie?
Chyba tak, tak działa przyroda, stary.
<laughs> To działa przyroda.
<laughs>
Dobra, czekaj, to ja pójdę w takim razie, mam gdzieś chyba płotki jeszcze, bo ogólnie z liści wypadają płotki, więc mamy miliard płotków.
Ja mam jeszcze taki właśnie, ale...
To może otoczmy tego dziada, żeby nie uciekł stąd, bo one, wiesz, są przypałowe strasznie.
Spoko, spoko.
Plan ogólnie na ten odcinek jest taki, żeby właśnie popłynąć w tamtą stronę, bo ja wiem, że w tamtą stronę jest taka mała Afryka i tam będziemy sobie mogli ogarnąć. Kurde, tylko nie mam kilofa, żeby zbić te płotki potem. Myślisz, że trzeba mu coś dać do jedzenia, żeby on nie zniknął?
Eee, nie, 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 chyba nie.
Nie? Jesteś pewien?
Chyba nie. Nie, nigdy się nie zajmowałem żółwiami, ale myślę, że nie, nie trzeba dawać do jedzenia.
<laughs> Dobra, nie mamy człowieka od żółwi, ale tam w ogóle jeszcze widziałem, chodź, pójdziemy tam jeszcze, bo z tamtej strony...
<laughs> A co wypada z... Ej, nic z guzika nie wypada, ale głupie.
Z guzika nic, no.
Miałem...
Tutaj masz jeszcze taki statek, ja myślałem, żeby przekminić ten statek, bo na tym statku <gasps> może być jakaś yy, nagroda.
Widziałeś? Widziałeś?
Co ci wypadło? A!
Ej, wyrzuciłem żela... żelazo. Tylko gdzie ono?
A no ja wiem, z tych glonów, ja wiem, z tych alg w ogóle wypada żelazo.
A.
Patrz, tutaj mamy takie całe te i jak sobie je zbijemy, to czasami wypada z tego żelazo, no.
A. O lol.
Dobra, spokojnie, musimy się dobrać do skarbu, bo ogólnie koncepcja z tego wypadają jakieś kaktusy, więc fajnie.
Dobra.
Posadzimy sobie kaktusy gdzieś, ale ja głównie zależy mi na tym, żeby dotrzeć do skarbu, bo tam będziemy mieli takie stabilne, wiecie, rzeczy, nie?
Okej.
Czyli żelazo i tak dalej, a potem wyruszymy sobie na wyprawę właśnie tam do, a, do takich afrykańskich terenów i tak dalej, na sawannę, żeby sobie ogarnąć właśnie, co jest, przebiłem się na drugą stronę, nie ma żadnej skrzyni.
Mhm. A to ty gdzieś wiesz w ogóle, gdzie jest ten skarb, czy, czy nie?
Nie no, właśnie nie wiem, stary, kopię tak na ślepo kompletnie, ale mam jakąś jeszcze łopatę, więc zaraz coś ogarniemy, chwila, no.
Aha. Ale one chyba tak nie, wyska- nie, wyst- nie występują w tych...
Nie, są, stary, na statkach są zawsze skrzynie jakieś. Nie mówię, że skarby takie, wiesz, skarby, skarby, ale skrzynki są, normalnie, no.
Na opuszczonym? Ej, a stary, skoro patrz, kaktus nam wyleciał, to co wypada z kaktusa?
No właśnie, co wywal- co wyleciało?
<gasps> Patrz, ej, wypadła redstone lampa. A co wypada z redstone lampy?
Uryc to... <laughs> Stary, czekaj, co ty się tak śpieszysz? O nie, dobra, wróciliśmy, wróciliśmy do punktu wyjścia, bo z tego wypada kaktus, stary.
A co wypada z tego?
<laughs> <laughs> Tak.
Serio? Czy, czy to jest... To jest minecraftowy stary ten.
To jest pętla.
Jak się nazywa to, co się napędza siebie? No właśnie.
Aha, perpetuum mobile.
Perpetuum mobile.
<laughs> Tak, no.
I teraz znowu kakt. Ale, ale śmiesznie, dobra.
No można farmić ogólnie więcej kaktusów z jednego kaktusa, więc w sumie nic nadzwyczajnego. Ale mam dla ciebie łódkę, stary, i popłyniemy sobie jeszcze na jedną wyspę, bo jeszcze na jednej wyspie widziałem skarby.
Daj, będziemy mieć dużo lat. Dobra.
Ona jest dokładnie tą stronę, w którą jesteśmy ustawieni. Tam nawet chyba jest... A nie, to jest tylko ryba.
Dobra, to prowadź, no.
Tam sobie płyniemy, tam jest kanion, który widzieliście w poprzednim odcinku i tam z tyłu ja też widziałem, że jest jeszcze statek, który sobie sprawdziłem, zanim wyruszymy do Afryki.
Jest, jest ta rybka.
Jeżeli tam nic nie będzie, to po prostu wypłyniemy.
O.
O, widzisz, jest kolejna wyspa. Ja w ogóle mam shadery, troszeczkę mi się to wolno ładuje.
Ej, ale w ogóle te, te, te wyspy tutaj, te lodowe wyglądają genialnie.
No, bardzo ładnie, szczególnie na shaderach. Nie wiem, czy masz shadery włączone, ale na shaderach wyglądają super fajnie.
Nie, akurat jestem bez shaderów, ale bez shaderów też spoko wyglądają.
No to jest ładna okolica, ale nie wiem, czy i tak się stąd nie wyniesiemy, bo to jest taka mało praktyczna okolica trochę bym powiedział. Nie ma, nie ma za bardzo...
No bo mało masz tak...
Nie zbijaj starej łódki, bo z łódek nie wiadomo co wypada.
No.
Albo zbijmy, w sumie sprawdźmy, co ciekawego. Ja mam jeszcze trochę łódek.
Sprawdź tylko tw-, a, łódka.
A nie, z łódki wypada łódka, dobra, nie ma problemu w takim razie.
Dobra.
Tam widzę właśnie ten statek, jak sobie będziesz szedł dookoła tej wyspy, to sobie w końcu go znajdziesz i liczę, że tam znajdziemy jakieś żelazo czy coś takiego, bo nie mamy dalej kobla, żeby przetopić żelazo, a w związku z tym ciężko jest nam ogólnie zrobić jakikolwiek użytek z tych alg, które dropią żelazo, więc musimy zdobyć żelazo w całości.
Ale na... A, no tak, bo chyba, że wypadnie nam z czegoś stary piecyk, bo to w sumie może wlecieć.
No tak, chyba że wypadnie z czegoś piecyk, a tu jest dużo rzeczy, które może wypaść jakie, jakieś inne rzeczy. Z tych półpłytek i ze schodków może coś wypadnie, no nie, akurat tutaj nie mamy jakiegoś wielkiego szczęścia do tego. Ale dobra, jest skrzynka, jest skrzynka, stary, ja mam jakieś...
A co wypada z różowej wełny?
O, stone brick jest w skrzynce, co to jest?
Masz?
Nie, wie, nie wiem, czy skrzynki przypadkiem też nie są podmienione, czy ze skrzynek też nie będą wypadać jakieś inne rzeczy, bo raczej...
O. Tak, tak, wypada. <gasps> Patrz, wyleciało mi to z różowej wełny, bo zniszczyłem jeszcze różową wełnę.
Co masz? Kurczę, tylko nie mamy kilofa żadnego.
O, i właśnie mi to zniknęło.
Czy ja mam drewno, żeby zrobić crafting?
O, patrz tutaj.
Nie mam. Kurczę, nie rozbijemy tego, stary, raczej. Kiepsko. Ogólnie to z tego drewna jeszcze na tej wyspie zapomniałem sobie, że wypadają przecież bele.
Co?
Ja zapomniałem o tym kompletnie. Takie ostrugane bele. Więc z nich możemy sobie na luzie zrobić ten drewno.
A, no tak. Ja właśnie nie pamiętałem, z czego to wypada. Kurczę, jestem ciekaw, z czego diamenty wylatują. Ty w ogóle zniszczyłeś jakiegokolwiek stone'a?
Mm, tak, tak, niszczyłem, wiesz, ze stone'a wypada jakiś badziew kompletny, więc nawet nie ma o czym mówić.
Coś? A.
Ze stone'a wypadają stare te takie piedestały z książką.
Uuu.
Dobra, ale mam dla nas kilofy drewniane, jak tu dziś jesteś, to ci rzucę kilo, kilof sobie weź, rzuciłem go.
Więc najgorzej. Tutaj jestem, tutaj jestem.
O, ja patrzę, co to, to, co tutaj porozstawiałeś, te...
O, patrz.
O, stary, stary, patrz! Z sandstone'a wypada złoto, ale dużo O P itemu wypada z sandstone'a, okej.
To gdzie? Pa. Sandstone'a? Mam diament, stary!
A czy nie wiem... Jest diament?
Pierwszy diament.
Co ty gadasz?
Jest. Tylko co wypada?
Wow, ej, to sandstone'y są jakimś super pakietem, nie wiem, ale sandstone'y są jakimś super pakietem, stary.
Dlaczego to tak wypada? Ale dobry pakiet całkiem. Masz, ja ci ten diament rzuciłem, widzisz?
A no widzę, dobra, okej, ale dalej nie mamy kobla, więc dalej nie jesteśmy w stanie zrobić pieca i nic takiego, ale przynajmniej będziemy sobie w stanie zrobić jakieś podstawowe rzeczy.
Dobra. Matko. <laughs> Ale patrz, tam mównica wylatuje z tego.
No mówiłem ci właśnie, że zamównica wypada, stary, z tego. Dobra, ja zbijam tego sandstone'a, żeby sobie jeszcze troszeczkę tych rzeczy nafarmić i za chwilę już...
Dobra.
O, diament diamentowe miecze, zbroje wypadają z tego. Dobra, sandstone jest jakiś super szczęśliwy, tak.
Serio? A diamentowe zbroje dla konia. Myślałem, że dla nas.
Nie, dla nas też, dla nas też, stary. Zobaczysz, jak sobie pokopiesz troszeczkę tego, to zobaczysz, że w końcu ci wyleci też diamentowa zbroja dla człowieka. Czekaj, ja muszę wywalić wszystkie rzeczy, które w ogóle mam niepotrzebne, bo mam tego tyle, że to się w głowie nie mieści.
Ja też mam tego pełno, no.
Wypierdzielam absolutnie wszystko. Widzisz, mam ten...
<gasps> Dobra.
Mam złoty chestplate, tu wszędzie one leżą, weź sobie pozbieraj.
Właśnie...
Mamy też trochę tego, mamy też trochę żelaza w sumie.
Okej.
Ej, całkiem się obłowiliśmy w sumie. Ja tak jeszcze tylko chcę tylko zebrać jakiś miecz, te zbroje dla konia nam się w ogóle nie przydadzą, ale mam też siodło na konia.
Te zbroje kompletnie.
Więc to jest mega fajna sprawa, bo można...
O, tu... Ej, ja widziałem konie gdzieś. Gdzieś widziałem konie, ale...
Tak, wiem, na którejś wysp- na którejś wyspie są konie, więc sobie to potem ogarniemy. Okej, jesteśmy znowu przy chacie i w ogóle zaczyna się noc, więc warto by było ogarnąć to i iść spać. Tylko że ja nie mam dwóch łóżek, stary, ale zebraliśmy... Masz, masz trochę wełny?
To ja wyjdę z serwera. Co?
A nie masz trochę wełny przypadkiem?
E, e, wszystkie wykorzystałem, ale z czego wlatywała zielona?
Ja mam wełnę, dobra, ja mam wełnę, spokojnie, mam wełnę, zrobię ci łóżko, więc nie musisz się, nawet będziesz miał inny kolor łóżka jak ja, tylko że kurde zniszczyłem crafting, ale dobra, zaraz coś ogarniemy.
Masz?
Stary, masz niebieskie łóżko, pasuje ci niebieskie łóżko?
Masz już?
Nie masz wyboru, bo nie mamy, stary, żadnej innej wełny, <laughs> więc możesz się pakować.
O, super, moje ulubione.
Idziemy spać i już za chwilę, nawet nie będziemy wam tego pokazywać, bo to jest dosyć długa droga. Musimy opłynąć te wszystkie lodowce i polecieć sobie w stronę y, sawanny, gdzie poszukamy zwierząt i widziałem tam też y, wioskę N P C-ów, więc ogarniemy, co tam się będzie działo.
Mhm.
Widzimy się za chwilę. Okej, jesteśmy już na wyspie afrykańskiej. Jak się czujesz, stary? Co ty robisz? Skąd to masz? Aha, bo ja też to mam. Dobra, zapomniałem o tym.
<laughs> To ma.
Ale dobrze w sumie, ej, do, to może być...
Ej, tam są w ogóle te misie mijaliśmy.
Co? A no właśnie mijaliśmy te misie, ale my opływaliśmy to. No możemy potem misie zabić, bo to <laughs> myślę, że przyszliśmy to tylko po to, żeby zabijać zwierzęta.
Czemu?
Stary, nie oszukujmy się, przyszliśmy to tylko po to, żeby zabijać zwierzęta.
O nie.
E, nie wiem, co wypada z trzciny.
Ja patrzę właśnie, co wypada z...
O, z trzciny wypadają te małe róże, no.
A, ja sprawdziłem, że... Patrz, dywaniki kolejne wlatują z tych akacjowych tych, akacjowych liści.
No z tego wypada drewno. Fajnie w ogóle to sobie ogarnąć, a co to jest?
Ops... Nie, to nie jest obsydian, nie, tu jest concrete powder.
A, to jest ten proch chyba, nie? No.
Tak, ale mamy i tak normalne jakby black concrete mamy też z czegoś wypada, nie pamiętam już z czego, o, z tego właśnie, więc z tych liści wypada, więc...
Ta, no. Ale tu mamy krowy, stare, i to mnie bardziej interesuje. Czy przypadkiem z krów... Ja widziałem ich więcej, więc możemy je spokojnie z czystym sumieniem zabić, moim zdaniem. E, ale, stary, czekaj, no co, już? O, no to nieźle.
O!
Gravel.
A, to bez sensu.
Słabo właśnie, myślałem, że coś lepszego będzie z nich wypadać. Ale możemy jeszcze zabić tak, stary, bo może być jakiś rzadki drop z nich, więc tak warto je zabić, wiesz, tak...
No.
Yy, żeby sprawdzić.
Rzadki drop, mówisz?
No czasami są rzadkie dropy, mówię ci, nie? Ale dobra, jeżeli nie ma z tego nic, bo już zabiłem dwie, więc raczej z trzeciej też nic nie wyleci.
A.
Nie opłaca się ich... W... A nie, bo jest rzadki drop, wypadł mi flint z niego, więc albo wypada flint, albo ten, nie?
A.
Sprawdzimy w takim razie skrzynki villagerów i wreszcie się dowiemy teraz, czy faktycznie jest tak, że podmienione są też te. Są też rzeczy w skrzynkach. Nie, tutaj są takie dosyć normalne, ale mamy wheata.
No są okej, ja sobie nawet tutaj odłożę kilka rzeczy.
No ja też w sumie walę mnóstwo rzeczy, bo mnóstwo mamy niepotrzebnych rzeczy.
<laughs>
Ale fajne jest to, że mamy yy, wheata, więc będziemy mogli rozmnażać jakieś zwierzęta.
Dobra.
Przynajmniej parę sobie będziemy w stanie rozmnożyć.
O, ja zabiorę tą mapę, stary.
No weź tą mapę, ja już nie mam miejsca. Gold nuggety jakoś tam bardzo nam się nie przydadzą.
I to jest całkiem niedaleko nas, stary, ten skarb.
No tak, tak? Co ty gadasz?
Myślę, że nawet jeszcze dziś... Patrz, popatrz, stary.
Czekaj, co? Pokaż.
To jest mapa na dole odkryta, więc to znaczy, że jesteśmy bardzo blisko tego.
I czekaj, myk, se sprawdzam, co ty gadasz. A faktycznie, no.
Widzisz? To jest bardzo blisko nas, jeszcze będziemy mogli sprawdzić nawet.
Tak. Dobra, okej, no to, to zaraz ogarniemy w takim razie, no problem.
Ej, a co wypada z tego pomarańczowego łóżka? Chodź zobaczyć, bo ja chcę to zniszczyć.
<laughs> No to dawaj.
Nie, jakieś, jakieś płytki.
A, bez sensu. Pressure...
O Jezu, telefon jeszcze do mnie dzwoni. Jakieś płytki w sumie nam...
Płytki.
Ale tu jest dużo łóżek różnych kolorów, więc rozwalajmy wszystkie kolory starych łóżek i w ogóle wszystkie bloki, które tutaj są.
Mhm. Oni, one nie będą miały gdzie spać, stary.
Stary, nikogo to nie obchodzi, my to przyszliśmy, żeby zarabiać pieniądze, a nie po to, żeby ten...
<laughs> Dokładnie. A, jakieś... O, tu...
O, jakiś granit? O, to będzie też fajne, żeby to sprawdzić.
O.
Czy ja mam jeszcze jakiś kill-off?
A.
Cel to jest cobblestone. Musimy zdobyć cobblestone. To jest najważniejsza rzecz dzisiejszego odcinka. O, pochodnie właśnie jeszcze.
Ja, ja mam Mossy Cobblestone'a, ale to chyba się nie liczy.
A z pochodni wypadają tory, dobra. A z tego kwiatka? Nic, dobra. Stary, tam są konie. Powinniśmy je zabić, stary.
Ale,
Mówię ci, to są, to są jakieś srakowate konie, daj spokój, zarzynamy je, może coś z nich fajnego wypada.
ale, ale czemu ty chcesz się zażyć?
Zabijamy konie, stary! A nie, no jakieś, jakaś kaszana z nich wypada.
Nie, nic z nich nie wypada.
Z koni niestety teraz wszystkich innych również będzie to samo wypadać, więc raczej nie mamy co liczyć na konie.
Dobra.
Rozejrzymy się jeszcze po wiosce, czy coś w skrzyniach nie jest.
<gasps> Patrz, co mam.
Co tam?
Magma Cube'a, tego magma bloka wyleciało mi, no.
A ja wiem, też mam, też mam, no, też mam, więc jakby to jest spoczko.
A, to też.
O, cześć kolego, przyszedłem zrujnować ci dom. Co tam u ciebie? Zaraz, to już chyba...
O nie.
To już chyba niszczyłem, ja im wszystkie zawody poniszczę, ale musimy się dowiedzieć, co dają te rzeczy, ale chyba niestety nic.
Mhm. To jest ten kot mój ulubiony, taki cały czarny.
Zabijamy go! Zarżynamy kota, stary!
Trzeba szybko, szybko.
Rżnij kota!
Dawaj, chodź tutaj.
Rżnij kota, gdzie on jest?
Mam, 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 mam. Tutaj jest.
O nie, on jest stary za szybki, nie ma szans, żeby go dogonić.
Szybko, szybko. Jest zasz... Nie, uda, uda nam się, uda nam się.
Musimy go, stary, zaciukać, szybko, lej go! Dobra, kurde, z tego jeszcze wypadają te te...
Ja i przy okazji pełno ko-
<laughs> Wiem, nie rozbijaj trawy, stary, wypadają z nich jakieś kloce.
Okej, teraz patrz, zablokował się, zablokował.
Giń! Mam, zabiłem go! Zabiłem go! Nie, jeszcze żyje. Zabijmy go w kleszcze.
Patrz, jest, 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 zamknięty.
Giń, giń, śmierdzielu! Jest, dobra, mamy go. Ale gówno z niego, stary, wypadło, jakiś kwarc chyba.
<laughs> Kwarc, tak.
Ale beznadzieja, ganialiśmy za tym debilem przez pół mapy.
Ja.
Dobra.
<laughs>
Czy myślisz, że to jest rozsądne, żeby zabijać villagerów?
No, ej, można jednego sprawić, zabijmy jednego.
<laughs> Jezus, jesteśmy, stary, jakimś ekipą mordowania, nie? Ale to jest na razie wstępna faza tej serii, więc...
To był twój pomysł.
No to był mój pomysł, nie ukrywam. To jest wstępna faza tej serii, więc mam nadzieję, że tu nie ma golema. Nie przejmujcie się, na razie musimy trochę pozabijać, żeby potem... O, baner z niego wypada żółty, ale z baneru chyba wszystkich wypada to samo, czy nie?
O, a to weź, weź jeszcze baner zniszcz. Aha.
Jezus, bije mapą. O, kość, kość!
Koś, koś jest spoko.
<gasps> Kość jest spoko, dobra, ej.
Czyli co trzeba zabijać? A weź zniszcz jeszcze tego kwarca tutaj, zobaczmy.
Dobra, myk. Nic. Myślę, stary, że powinniśmy podjąć odpowiedzialną decyzję i wyrżnąć wszystkich ludzi w tej wiosce.
Kompletnie.
<laughs> Co ty na to?
<laughs> Ej, ale patrz, w ogóle wpadłem na pomysł, bo mogę zrobić shearsy i zobaczyć, czy wypadnie coś z czerwonego, z czarnej wełny.
O, to jest dobre, to jest dobre.
Patrz, zobaczmy.
Dobrze przekminiłeś to, stary. Nie, nie.
O, jest czarna wełna.
Aha, dobra. To ja zabijam pozostałe, stare owce.
Jest czarna. Ale nie, nie zabijaj ich je!
Zabijam je! Potrzebujemy ich krwi!
Nie zostaw.
A nie, dobra, niestety tylko cobblestone'owe slaby wypadają.
No i jak będzie coś wypadawało z czerwonego...
Dzień dobry panu.
Dobra.
Dzień dobry.
Y, on chce zginąć, stary.
Stary, zarzynam go, nawet się go nie pytam, nie rozmawiam z tym gościem. A co jest? Aha, no ten banner z niego wypadł.
Banner znowu.
Dobra, ej, spoko, to jest dobrze.
Tak. Patrz, a czemu tutaj głowa creepera wleciała z czegoś?
Nie wiem. Nie wiem. Coś zadeptał chyba ten śmierdziuch.
Patrz.
Dawaj, bijemy głowę creepera, stary.
Patrz. <laughs>
Stawiaj ją, czekaj, ja muszę, musimy to ogarnąć. Myk, creeper head, uwaga.
Czekaj jeszcze.
To będzie stary dobry lód, czuję to.
Nie, nic.
O, jakie dobre!
Ni, nic stary z tego nie wypada.
Mm.
<laughs> Masz głowę creepera na głowie!
<laughs> To wiem.
<laughs> Dobra, niech ci będzie. Mam nadzieję, że coś wyrosło tutaj, bo fajnie było sobie zbić jeszcze jakieś urośnięte ziemniaki, bo z nich pewnie też jakieś fajne rzeczy wypadają.
Nie wypada.
Ale z tego co widzę, nic chyba nie wyrosło.
Patrz, a jeszcze to jest ten, ta taka udeptana, udeptana droga daje takie zielone, one fajnie wyglądają w domu.
Tak? Co? Jakie zielone? Co ty gadasz?
No patrz, takie, takie zielone.
Ja biję mapą, nie wiem. A, te, takie płytki do tego, do łazienki.
A, takie fajne, no.
Dobra, <laughs> spoko, niech będzie.
<laughs> Łazienki.
<laughs>
<gasps> Drzwi niszcz, niszcz drzwi, będziemy mieli żarcie do końca życia, stary.
Co? Co wypada z drzwi? Co ty gadasz?
No wypada po prostu, y, to chyba to z krów normalnie wypada.
O kurde, z tego skrów, faktycznie! Mega, dobra.
Więc niszcz, niszczymy to. Kro-, czyli drzwi to są krowy, dobra, to trzeba zapamiętać.
<laughs> Drzwi to są...
Dobra. <laughs>
Ej, skóra też z nich wypada, stare. Drzwi to są krowy normalne.
Tak.
Musimy hodować stare drzwi.
Drzwi to są krowy.
<laughs> O co chodzi?
<laughs> Hodowla drzwi. O nie.
Dobra, tego jeszcze nie było, stare, że drzwi to są krowy. To jest chyba tytuł tego odcinka, nie?
A w tym piecyku nie ten? Nie, nic nie przegrzejemy, stary?
Piecyk?
Patrz. Tu jest piecyk, którym chyba możemy to żelazo przepalić.
Co? <gasps> Faktycznie możemy żelazo przepalić, stary, dobra, jesteśmy ustawieni.
Ale nie niszcz czasami tego dolnego.
Wiem, wiem, spokojnie, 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 wiem, nie planuję tego zrobić.
Tylko nie niszcz czasami tego dolnego. Ja tutaj wrzuciłem.
Spokojnie, ja sobie tutaj żelazo, nie panikuj.
Dobra, tutaj wrzucę jeszcze.
Wiem, o co chodzi, dobra, ogarniemy to, bez problemu.
<laughs> A i to się szybko przepala strasznie teraz, bo to jest ten taki do...
O, tu jest jeszcze jakiś fajny klocek, z dirt z niego wypada. I to są te, te jeszcze, z tego może coś fajnego wypaść, sprawdźmy.
A.
Eee, nic ciekawego, dobra.
Ale wiedźma tu jeszcze jest, możemy jeszcze szybko ją zabić.
A masz, a masz dwa złote miecze? Czekaj, ja mam jeszcze topór, dobra.
Mam jeden złoty miecz, ja mam.
To lecimy ją bić, chodź, to lecimy ją bić w takim razie na szybcioro, tylko...
Dobra, jeszcze tylko ją na sam koniec zabijmy, no.
Ale tam jest, stary, dużo ziomów w ogóle, nie wiem, czy to damy radę to ogarnąć.
Ale chcę zabić tą wiedźmę, bo z niej może coś dobrego wylatywać, a może kompletnie nic nie wlecieć.
Dobra, ja zabiję szkieleta. Ze szkieleta membrana wypada. Ła, bo on nie mieleją, stary, trucizną. Jest niedobrze.
Ona ciebie wszystkie bije.
Weź, stary, zabij ją! Bo jest niebezpiecznie. Musimy ją zlać. Dobra, easy, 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 easy.
O nie. Ona mnie też dała położę.
Dobra, zabite, zabita, zabita.
Potka, potka, potka.
Szkielet jeszcze! Zabiją nas, zabiją nas, stary, zginę! Na sto procent zginę! Dobra, nie, no i właśnie.
O nie, <laughs> zginąłeś.
No i właśnie.
O nie.
Tak wygląda Minecraft na losowych blokach. Nie wiadomo w ogóle, co się dzieje.
Ej, co na nas nietoperza wylatuje?
No właśnie, nie wiem, nie wiem, stary, ciężko jest go dogonić w ogóle.
Dawaj, zabij go.
Jesteśmy następnego dnia na tym pięknym świecie, <laughs> tak.
Ja się boję, że ciebie trafię w ogóle.
A za- czy udało nam się w ogóle zabić creepera? Bo creepery wcześniej nam trochę wybuchały w chacie, jak Szymek w ogóle się pojawił tutaj na serwerze, ale...
Co tu się stało?
Czekaj, co? Co jest? Ja spróbuję zabić creepera, spokojnie.
Oj, zabijasz creepera, tylko żeby nie wybuchnął.
Ogarniemy, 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 stary, nie wybuchnie, nie wybuchnie. Dobra, jest, a z niego pada jak z kurczaka, dobra, zapomniałem o tym.
O.
Dobra, to pójdziemy jeszcze poszukać świni, to będzie myślę, że ostatnia rzecz, którą zrobiliśmy.
Dobra.
Będziemy już teraz wiedzieli...
Ja próbuję tego nietoperza, tylko on za wysoko lata, no.
O kurczak, fajnie, cześć koleżko. O, z kurczaka wypadają też banery, dobra, sprawdźmy, co z nich wypada. A, o, z banerów wypadają fajne rzeczy, dobra, spoko, trzeba, warto zabijać kurczaki, zrobimy sobie hodowlę kurczaków, stary, chyba.
Nie lubię tego już. Mhm.
Bo z kurczaków wypadają kości, redstone, mnóstwo jakichś takich fajnych bajerów.
Kurczę.
Jak zobaczysz jajka, to zbieraj jajka, jajka są, stary, najważniejsze.
A świnki zabijałeś?
Je zabijemy właśnie jeszcze świnki.
A chodź, chodź tutaj.
A gdzie masz świnie?
Zabijałem? Chodź tutaj, na lewo, na twoje prawo teraz.
O kurde, nie, zgubiłem się, stary, a tam, dobra, widzę, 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 widzę.
Ho, tutaj, lewo, lewo teraz, o, tu.
O, są świnie.
Są dwie, ale możemy szybko z...
Dobra, musimy szybko.
Sprawdzamy ją, stary. Sprawdzamy świnię. Niech zginie i wypada z niej nic kompletnie ciekawego.
A, czyli kompletnie nic.
Dobra, czyli wiemy, że warto hodować kurczaki.
A co? Ej, ej, czekaj, czekaj, jeszcze jeden test, jeszcze jeden test.
A, no tak, mogą być jakieś rzadkie rzeczy z nich jeszcze. A, podpa... O, dobre! Jak przekminiłeś! O kurde, rzeczywiście!
Dobra, trzeba zobaczyć, bo zawsze, ja wiedziałem, że zawsze tak po prostu z tego wlatuje ten, no.
Zapomniałem o tym! Tak, jest upieczone mięso.
Ale głupia, po, poszła się zgasić.
<laughs> Do, do mądra chyba.
No wyjdź stąd, ja, ej, najgłupsza świnia.
Tutaj jest, jest druga, musimy obudować, stary, obudujemy ją, ja już obuduję tą drugą.
Znaczy jednak mądra, ale...
Dobra, teraz już nie ucieknie.
Nie wiem, ale nie mogę teraz tej podpalić.
Dobra, podpaliła się, okej, leci. Le o, zginęła? A, nie, nic, stary.
A, i to samo. A, to jednak słabe.
No to samo.
<laughs> No nie.
Dobra, ale wiemy, że warto hodować kurczaki, ponieważ z kurczaków wypada mnóstwo fajnych rzeczy, tylko ciężko będzie je znaleźć, ale ja mam dwa jajka, więc być może przy dobrych wiatrach uda nam się coś wyhodować.
A, to może nam się uda.
Kury są w ogóle fajne, bo z nich dropią jajka, a z jajek można wydropić kolejnych ziomków, więc to jest mega fajne, więc nie będzie trzeba ich tam rozmnażać jakimiś pszenicami czy czymś takim, bo to by było dosyć ciężkie, znając to, że nie wiemy, z czego one wypadają, więc o, tu jest kolejny kurczak.
Mhm. Ale są tutaj kury jeszcze kolejne. A co z nich takiego fajnego wypada, że mówię, że super?
No zobacz, to zabij stary kurę, gdzie ty jesteś? Jesteś tu...
A, baner.
Tak, nie, nie, skóry ban... Nie, ha, skóry baner, ale z tego baneru wypadają fajne rzeczy. Postaw ten baner.
A, no i co teraz?
Chyba, do, jeżeli dobrze pamiętam, to tak jest? Yy, tak jest? Tak, widzisz? O, mnóstwo fajnych bajerów, gunpowder.
<gasps> Ta, ale super.
To są takie basicowe rzeczy, które też wypadały z tego sandstone'a, ale takie trochę inne, więc to jest mega fajne. No, więc myślę, że to tyle.
Dobra, no to co?
Yy, fajnie było, jakbyście widzowie też dali nam znać po pierwsze, yy, czy chcecie, żebyśmy zostali na przykład na tym terenie takim lodowym, na tej wyspie, czy żebyśmy zmienili jakoś miejsce, bo ta wyspa jest fajna, dookoła jest dużo tego lodu, ale nie ma tam za, za dużo miejsca na rozbudowę, wiecie, o co chodzi, więc musicie nam dać pod tym względem znak o kolejne jajo, bardzo cenne.
Mhm.
Yy, a my zobaczymy się, myślę, że w kolejnym odcinku. Jeżeli wam się oczywiście podobał, zostawcie lajka, udało nam się załatwić Szymka, Szymek wbił od razu i nagraliśmy fajny odcinek, więc wpadajcie też koniecznie na jego kanał.
O.
E, no i co? Widzimy się w kolejnych odcinkach. Dzięki i do zobaczenia!
Elo.